Dzień dobry, witam. Dzisiaj zaczynamy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli zbiór pszenicy. Będziemy kosić pszenicę. To pićko w lodóweczce, dronik, może coś tam pofruwamy dzisiaj. To zaraz. Plan jest taki, że kosimy ten zestaw. Z tym zestawem prosto z pola jadę na skup. Liczę na to, że w miarę sprawnie uda się to sprzedać. Wracam na pole i kosimy drugi zestaw, żeby jutro z rańca z tym pojechać do sprzedania. I w czasie, kiedy ja będę Stał z tym w kolejce, to tato pojedzie gdzieś tam na usługę kosić. Tutaj nasza słoma z sąsiadowego pola i tutaj też nasza słoma z sąsiadowego pola. E, także będziemy mieli troszkę więcej niż to, co u nas, dlatego też jęczmionki tam już nie, e, nie zwijaliśmy. E, I wczoraj wieczorem miałem akcję, bo tutaj sąsiad ma taki mokry kawałek i się zakopał kombajnem. Trzeba było e, troszeczkę go tam przyjechać, szarpnąć. A tutaj to jakiś, nie wiem, bób rósł czy coś takiego ktoś miał. No i tak to wygląda teraz. Także liczę na to, że ci, co kosili wczoraj i wystartowali z rana, to do południa, czy tam do godziny trzynastej, czternastej się już w miarę to rozluźni i wtedy trzeba właśnie szybciutko pojechać się ustawić. E, widzę tutaj właśnie, że wujek też swoją pięćset czternastką wystartował. Także dwa Forsze, dwie pięćset czternastki koszą koło siebie, aż muszę to dronika zaraz odpalić i e, nagrać z powietrza. No i nasza kukurydza. Wydaje mi się, że tragedii nie ma. No jakoś by to może rozsypał tutaj. E, no ale mimo wszystko, D pięćdziesiąt mamy już nasypaną. Z osiem ton to tutaj będzie. E, zobaczymy zresztą. No jesteśmy zdecydowanie już za połową chyba na tym kawałku. Patrząc po ścieżkach. No i zobaczymy, co waga pokaże tak naprawdę, jeśli chodzi o plon. Ja tak sobie liczę po cichu szóstkę, tak realistycznie, jak na ten rok, jak na te warunki i tak dalej. No to jakby ta szósteczka była, no to nie będę narzekał. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No i dwa dni temu byłem na skupie, no to pszenica paszowa była po siedemset pięćdziesiąt, konsumpcja osiemset pięćdziesiąt. Raczej nastawiam się, że to nasze to będzie paszówka. Więc no to jest jeszcze cena do zaakceptowania. Myślę, że nie ma na co aż tak bardzo narzekać, chociaż wiadomo, no każdy chciałby zarobić tak, zarobić, że zarobić, a nie żeby się koszty zwracały. No ale wiem, że są miejsca, gdzie ta cena jest no o wiele niższa, wiem, że są miejsca, gdzie te plony też są o wiele niższe, więc no summa summarum nie ma na co narzekać. E, tak jak mówię, pojedziemy, zważymy, wysypiemy. Zobaczymy, co tam, co tam się udało w tym roku z tego pola wyciągnąć.
No i dobra, zbiorniki nie są pełne, e, bo sypiemy po prostu tak, żeby było wygodnie tam i z powrotem przejechać. E, także taki czubaty zbiornik to to nie jest. E, no i jeszcze dwa takie zbiorniki wysypiemy na tą e, D czterdzieści siedem, na wywrotkę. I jadę z tym na skup i zostanie tutaj tak naprawdę dwa przejazdy. E, no ale już raczej tego nie wciśniemy. Może do siedemnastej wrócę. I byśmy wieczorkiem ciachnęli jeszcze jeden taki zestaw na rano. Tak jak widzieliście na ujęciach z drona, e, właśnie wujek ma taki zestaw, dwie takie przyczepy, te D pięćdziesiąt. Też by mi się taki przydał, zawsze to te cztery tony więcej.
A few moments later.
No i właśnie z wagi wyjechałem, starowałem się. E, także pierwszy transport sprzedany. dwanaście ton dwieście pięćdziesiąt kilo było w tym transporcie. No i tam jeszcze z dwie i pół tony pewnie zostało w polu. E, nie, nie weszło. E, I paszówka, także cena się utrzymała. siedemset pięćdziesiąt w takich pieniądzach dzisiaj sprzedałem. Jest godzina siedemnasta, stałem od dwunastej trzydzieści, czy tam chwilę przed trzynastą było. No więc troszeczkę czasu minęło, tato tam chyba gdzieś na usłudze w tym czasie kosił. Jadę na obrządek, poogarniam byki. No i myślę, że do wieczora jeszcze coś ukosimy, zresztą to się zobaczy. Oj, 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 tutaj ten przejazd kolejowy to jest masakryczny. Eee, zobaczę, jak, jak już dzisiaj nie będziemy kosić, to się właśnie z wami żegnam. Eee, będziemy się widzieć w kolejnym odcinku, bo będę to tak starał się e, każdy dzień z osobna e, wrzucać, a jeżeli chodzi o podsumowanie, e, no to podsumujemy sobie, jak już wszystko zostanie zebrane, e, całą pszenicę skosimy, e, to wtedy będziemy to wszystko podliczać. Dobra, jadę na gospodarstwo, albo do usłyszenia, albo do usłyszenia, tylko że w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Albo nie cześć.
No i podstawiłem szefowi przyczepy, idę za chwilę obrządzać. Wczoraj przyszła z Lewmika paczka flis nowy na słomę, także będziemy mieli dwa flizy, więcej balotów przykrytych. A dzisiaj z Mizaru taka paczuszka, także opening na odcinku. Na Mizarze z kodem Radkosky. Proszę pamiętać, że jest taniej. Taki zestawik, bo nawet nie miałem nic, żeby gdzieś tam czasami w polu jakieś koło w przyczepie napompować, czy coś przedmuchać. E, to dwa pistoleciki. W sumie mogłem tylko jeden wziąć, no jeszcze o to. Przewód pneumatyczny, mam nadzieję, że mi taki starczy, to chyba jest dziesięć metrów. No i złączka. Nie wiem, czy to zda egzamin, zobaczymy. Jeśli chodzi o hamulce, to tych gniazd nigdy nie używałem, bo u mnie w, w przyczepach instalacja jednoobwodowa. U V zrobiło swoje. Trochę ten plasticzek mi się zdegradował. Hehehe. No dobra, działa. Przynajmniej szefu nie będzie mi mówił, że mam upośledzony ciągnik, bo nie można sobie nawet koła napompować. Teraz weź te klamoty wszystkie pochowaj w tym ciągniku. Za mały. Muszę drugą skrzynkę jakąś sobie zorganizować. O. To tu, to tam.
Także godzina dziewiętnasta czterdzieści. E, poobrządzałem już obyków. Nakarmione, ogarnięte. E, w tym czasie e, tato nakosił tutaj już całą D pięćdziesiąt i widzę, że już wysypał zbiornik też tutaj. E, no a ta działka to jest właśnie działka po burakach, tutaj gdzie po prostu agregatem było po kombajnie uprawione i posiane późno, e, w grudniu. Po pryzmach to chyba w Sylwestra żeśmy dosiewali. E, jeszcze nam zostanie chyba najładniejszy kawałek tej drugiej odmiany, bo zarówno to pole, jak i tamto poprzednie to jest ten keramik. Natomiast Euforia nam zostanie, tam chyba trochę lepsze, aczkolwiek górka jest wypalona, tam susza zrobiła swoje i w tym samym miejscu obok lucerna też na górce nam wypaliło, po prostu trochę uschła. Mam nadzieję, że, że odbije na wiosnę, nie będzie aż takiej lipy. No a tutaj ile się nakosi, tyle się nakosi. Dobra, zobaczymy, o której skończymy. Jeszcze się do Was na chwileczkę odezwę i widzimy się chyba jutro z rańca, jak będziemy z tym jechać na skup. Także do później.
Zapach kurzu i diesla to dla mnie zapach lata. Także ostatni zbiornik, tato kosi. Ostatni przejazd i tyle. Dobra, no, już nie ma co przeciągać, co przedłużać. Widzimy się w kolejnym filmie. Powodzenia w żniwach i udanych plonów. Nara.